Siemanko, dawno mnie tu nie było. E, ale no, nie chciało mi się nagrywać. Nie mam czym montować za bardzo, bo niestety mój komputer już nie wyrabia. E, no ale co z nowości? Treka już nie ma. Miałem treka nawet nie cały rok, bo dzisiaj jest rok, no jakoś dzisiaj mniej więcej jest rok od zakupu, bo w październiku go kupiłem. I co? To jest nowy rower Nukeproof Giga. Niestety na kołach dwa dziewięć opcja dwa siedem nie była dostępna, ale o dziwo całkiem w porządku mi się na tym jeździ. Z przodu ledwo co mam ciśnienie. Kabanos pracuje pompką, ale dopiero za czterdzieści minut. No więc co? Poszedł, przyszedłem sobie na takie małe traski, małe bandki. Coś pozjeżdżam, rozgrzeję się z trzy razy, jak zwykle. Ale są naprawdę malutkie. Tutaj to nawet nie ma dużej prędkości, więc takie idealne na rozgrzewkę. No. Idę jeszcze raz.
Kurwa, to nawet bardziej.
Po, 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 pierwszy skok dzisiejszego dnia. Po, po, po. Gówno w chuj. Kurwa, muszę się trochę przyzwyczaić do tej hopy. Muszę ją w ogóle poprawić, jak będzie mokro, bo dziki trochę zryły wybicie. Dobra.
Kurwa, mać, jak wysoko.
No bo on tak bije, bo teraz jest tu z sześćdziesiąt stopni zrobione. Łe, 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 łe. Łe, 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 łe. Widziałeś ta bultopa? Widziałeś ta bultopa na hipie? Nie był taki dokręcony, jakbym chciał, ale dobra. Auć. Ale gówno było w chuj. A ty jesteś kurwa głupi. <laughs>
<laughs> No ale dobre, nie?
No w chuj.
D T Z bis.
Nie, kurwa, nie nagrałem tego. A. Ajajaj.
No, jeszcze raz go złapiesz na bank.
Włączam nagrywanie. He? Nie słyszę. Piastę mam za głośną. <laughs> Vloga nagrywam. <laughs> I... Ła! Dobra. Muszę się wracać tego step-upa. No jednak ten, kto mnie na Instagramie śledzi, to wie, że miałem kontuzję od, od końca maja. Niestety musiałem odpuścić rower. Potem czekałem, aż złożę tego. I tak naprawdę jeżdżę od połowy września. No co, muszę się z trikami przyzwyczaić. Wrócimy, mam nadzieję, do formy i będzie dobrze. Lecimy. Ale nie wiem, czy tabletop mi wyszedł raczej wo- Dobra. Kurwa, teraz mi siadł w miarę ten tabletop.
Mi chyba też.
Dobra. <laughs> Kurwa, ale tu jest ciężko wyhamować. Ja pierdolę. A ten hip mi się większy wydawał.
No, taki mały się zrobił.
Taki mały się zrobił, nie?
No.
Ale oklapł też trochę.
Oklap, no. Trzeba by go podsypać.
Podsypać i wyklepać, nie? Ja bym go zrobił w ogóle, żeby on miał górę wybicia poziomą, a nie pod, pod skosem jak teraz jest.
Że co, że nie tak? Tylko tak?
No, no. Znaczy nie tak, nie tak w drugą stronę, tylko po prostu poziom.
Nie.
Żeby był poziom. Bo będziecie widać, ale nic nie obiecuję, bo nie mogę wcisnąć pod daszek.
Dobra, luz.
Bo mam pęknięty i tak.
To wyżej patrz.
Dobra.
Jedziesz! Dobra, to dawaj.
Ale jest kurwa. A!
Uuu, ale jest pizda ogień w chuj!
No, z góry jest fajnie.
Dobra. O! Już tak luzik z nogami. To jeszcze raz tylko z większą prędkością. Ała! Dobra. Już pewniej niż było. Auć. Co? No. Jeszcze raz. Pomyślałem o kebabie przez kurwa Gabrysia i się wyjebałem. Muszę stery dokręcić. Bo luz złapałem. No bo wiesz, no jak mam tą gwiazdkę rozjebaną, to... Chwila przerwy. Ełe.
Weź tu. Weź tu.
Ała!
<laughs> Ała.
Ała!
Co? To jadę za tobą, nie?
No, kurwa, chcesz przede mną?
Ale będę blisko w miarę. Nie, no będę w miarę blisko, mówię. Ła! O!
Oj, ty kurwa, kurwa blisko. Chciałem wyłączyć go. <laughs> <laughs> A kurwa zaraz będzie koło.
No, nagrywam się.
Se kurwa nagrywa, ja pierdolę.
Będziesz udokumentowany. C B S P. Nie macie, łysa banio. W Szczecinie się zobaczymy, elo.
Pierdol, pierdol.
O, ależ!
Teraz było git.
Teraz da.